Że nawet żandarmeria wojskowa. Ja tu się nie zmieszczę. Jak oni tu wchodzą?
Proszę się odsunąć od wozu.
Od pojazdów się pan odsunie, dobra?
Dlaczego? A popełniam jakieś przestępstwo albo wykroczenie?
Bo tak. Nie popełnia pan żadnego przestępstwa ani wykroczenia. Oczywiście, że nie.
To dlaczego miałbym się odsunąć?
Ja tylko pana proszę, żeby się pan odsunął od pojazdu, żeby go pan przypadkiem nie uszkodził.
Ja nie mam zamiaru łamać prawa.
Tylko i wyłącznie o to mi chodzi. Dlatego bardzo mnie to cieszy.
Nie mam zamiaru wchodzić w żadne wykroczenia.
Cieszę się bardzo.
Chciałem oglądnąć tylko radiowóz.
Jak najbardziej, proszę bardzo.
No to dlaczego mi pan każe się odsunąć?
Żeby go pan przypadkiem nie uszkodził. Tylko i wyłącznie o to mi chodzi.
Ale dlaczego miałbym go uszkodzić?
No bo może się pan potknie, nierówna nawierzchnia jest.
Nie mam zamiaru się potknąć.
Dlatego cieszę się i wszystko.
Żandarmerię wojskową też tu sprowadzili.
Proszę pana, proszę sobie nagrywać, ale stanąć po prostu 3 metry dalej.
A dlaczego? A czemu pani tak się zbliża do mnie?
Pan się zbliża tutaj do wozów policyjnych. Mamy tutaj miejsce też pełnienia kontroli.
No okej.
Dobrze.
Czy mogę wiedzieć, z kim rozmawiam?
Nie.
A dlaczego nie?
Ja pana nie legitymuję w tym momencie.
No tak, ale wie pani, o czym mówi artykuł 2?
Proszę pana, może się pan naczytać artykułów. Jeśli pan potrzebuje jakiegoś orzeczenia, proszę dzwonić do rzecznika prasowego.
Ale ja wnoszę, proszę panią, na podstawie artykułu 2 i artykułu 10 ustęp 2 ustawy o dostępie do informacji publicznej, żeby pani się przedstawiła.
Nie będę się panu przedstawiać.
No to wie pani, że jak mi pani nie udostępnia informacji publicznej, bo pani dane to jest informacja publiczna, to pani popełnia przestępstwo z artykułu 23 ustawy o dostępie do informacji publicznej?
Już tak?
No to jest przestępstwo, jak mi pani nie udostępnia pani dane.
Tak, proszę pana, to jest przestępstwo.
Wy o tym nie wiecie. To jak wy forsujecie prawo, a jak wy o tym nie wiecie?
O Boże. Może nie będę z panem dyskutować nawet.
Straż Graniczna nie wie, że nie wolno. A czy mogę wiedzieć, jak pan się nazywa?
Sierżant sztabowy Radosław Kocik.
Jeszcze raz, Radosław?
Przedstawiłem się.
Nie usłyszałem. Radosław Kot?
Przedstawiłem się.
Tak, żebym mógł to odnotować. Radosław Kot?
Tak.
Kot.
Tak.
Dobra. Dziękuję.
Proszę.
O kurde, PMA ma nawet. Tak was uzbroili, nawet taką broń? No tutaj macie mało miejsca. Która godzina, panie sierżancie?
Nie wiem.
No zerka pan na zegarek.
Ja nie znam się na zegarku.
No ale pan kłamie głupio. Po co pan tak kłamie? No to po co ma pan zegarek, jak pan się nie zna na zegarku?
Noszę, bo mi się podoba.
Ale pan głupio kłamie, ja do pana uprzejmie.
Przecież ja też jestem uprzejmy, proszę.
No też, no ale po co pan kłamie?
Pan wie, że nie może pan udostępniać tego nagrania nigdzie w sieci?
O Jezu, wie pani ile razy to słyszałem?
No, to dobrze.
Funkcjonariusze nie ma w polskim prawie zdefiniowanej czegoś takiego jak osoby powszechnie znanej.
To się cieszę, że pan jest taki.
Funkcjonariusze publiczni są osobami publicznymi. A panie Radosławie, a jak często was tu zmieniają? Patrol policji?
Ja nie mam obowiązku udzielać panu takiej informacji.
Niech panu będzie. Bo jak ostatnio tu byłem po południu, to też pan był. Już długo was tu trzymają. Pani strażniczko, to co przemyślała pani sprawę? Przedstawi się pani, skoro już pani weszła ze mną w interakcję.
Nie zamierzam wchodzić w żadną interakcję z panem.
Przecież pierwsza pani weszła. Może nagram jakąś interwencję.
Ale odsunie się pan od pojazdu, dobra?
Proszę się odsunąć. Proszę się odsunąć.
Ja nie zamierzam nic zrobić.
Nie, proszę pana, pan narusza tutaj już
Proszę się odsunąć.
Proszę mnie nie dotykać.
prywatność.
Ale ja pana nie dotykam.
Proszę nie dotykać pojazdów służbowych.
Ale nie mam zamiaru dotykać.
Właśnie pan to robi.
Nie dotykałem, filmowałem do środka.
Właśnie pan to robił.
No ale dotykał pan.
Ale co mi pani wmawia?
Właśnie pan to robił. Nie wmawiamy.
Ale to nie mogę dotknąć radiowozu.
Chodzi mi tylko o to, żeby pan...
Proszę pana.
Jak dotknę radiowóz, to jakie to jest przestępstwo albo wykroczenie?
Nie jest przestępstwo ani wykroczenie, tylko chodzi mi o to, żeby pan go przypadkiem nie uszkodził.
No właśnie. Ja nie mam zamiaru łamać prawa, ale dotykać można.
Cieszę się bardzo.
Dotykać mogę. Jak pan chce, może mnie pan zatrzymać.
Ale ja pana nie zatrzymuję za nic. Nie mam takiego zamiaru na razie.
Za dotykanie radiowozu.
Oczywiście, że nie.
Mogę się o niego opierać, o nie, pan się nie opiera.
Nie opieram się.
Co pani strażniczko, nie chce się pani przedstawić?
Proszę się odsunąć, dobra?
Proszę się odsunąć.
Ale proszę mnie nie dotykać.
No to proszę się odsunąć.
Bronicie tych radiowozów tak, jakbym ja chciał uszkodzić go.
Ale ja nie wiem, co pan chce. Nie znam pana. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia.
Ja też nie wiem, kim, ja też nie znam pana, nie wiem, czy mnie pan nie napadnie, albo mnie pan nie zatrzyma.
Nie mam takiego zamiaru.
Ja też nie mam zamiaru uszkodzić radiowozu, ale dotykać go mogę. Co, przedstawi się pani, pani strażniczka?
Nie.
Pan sierżant tutaj się przedstawi.
Nie będę się panu przedstawiać, jest pan zamaskowany.
No to bo to dla mojej protekcji.
Nie wiem, czy pan jest Polakiem, czy nie.
No przecież dobrze mówię po polsku.
Nieważne, że pan dobrze mówi po polsku.
Ale to
Ja pana nie legitymuję, więc ja pana nie przedstawiam się.
prawo obowiązuje każdego na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Każdy może zawnioskować do pani o przedstawienie się.
Nie wiem, czy pan tego nie ma zamiaru udostępnić w sieci. Nie zamierzam, żeby potem moje dane były gdzieś wyciągane.
No ale to rozumie pani, że prawo jest ważniejsze niż pani wizerunek. Tak jak ja bym chciał coś zrobić z radiowozami. <laughs> A absurd. Że dwóch funkcjonariuszy...
Absurdem jest pana zachowanie w tym momencie, bo pan próbuje cały czas nas prowokować.
A w jaki sposób jest absurdalne?
Po co to?
Prowokowanie, proszę panią.
Czy jest pan Polakiem, jest pan patriotą, tak?
Jestem Polakiem. Nie wiem, czy jestem patriotą, ale jestem Polakiem.
Mhm.
To mogę za panią zapewnić.
No.
Mam obywatelstwo polskie. Jeszcze się coś chciałem powiedzieć, proszę panią, na temat prowokowania. Prowokowanie, pani strażniczko, bo nie wiem, jak się mam do pani zwracać, nawet nie widzę stopnia. Pani sierżant. O ile dobrze, albo chorąży, nie wiem, bo nie widać. <laughs> Nawet pani stopnia broni. Prowokowanie jest stypizowane w artykule 18 kodeksu karnego. Jak prowokowanie by było, jakbym do pani powiedział, niech pani mnie uderzy na przykład. No uderz mnie, no uderz mnie. Jakbym tak powiedział, to by było prowokowanie.
Macie do czynienia z człowiekiem, który zna prawo. Nie mam zamiaru go łamać. A jest pani taka nieuprzejma, jak się pani nie chce przedstawić obywatelowi.
Nie legitymuję pana, nie wykonuję wobec panu żadnych czynności.
Ale ja mogę z tego zażądać na podstawie artykułu 61 Konstytucji RP, artykułu 2 i artykułu 10 ustęp 2 ustawy o dostępie do informacji publicznej. Przecież ja mogę zawnioskować do Straży Granicznej o zapytanie o to na piśmie. Kto w takich i w takich godzinach pełnił służbę tu i tu i oni mi odpowiedzą. Słucham?
No to proszę skorzystać z prawa.
No ale dlaczego pani? Nie rozumiem, dlaczego się pani nie chce przedstawić. Co, nie zatrzyma mnie pan za dotykanie radiowozu?
Oczywiście, że nie.
<laughs>
Pan sobie chodzi, ja sobie chodzę.
Będzie pan mnie śledził teraz?
Oczywiście, że tak.
<laughs> Oczywiście, że tak. <laughs>
Chyba coś się panu ze spodniami z tyłu stało. Proszę odejść od pojazdu.
Proszę ściągnąć buty. Mam podarty, proszę panią, bo taka jest stylowa. <laughs> To nie ja to projektowałem. Ja takie mam po prostu. A co to przestępstwo? Czy chce mnie pani oglądać? To może mnie pani poświecić, to pani pokaże. Jak pani chce się obrócę.
No nigdy nie wiem, czy pan czegoś niebezpiecznego nie ma.
Nie, nie, nie mam. Wiadomo, że pani nie wie. Nie musi pani tego wiedzieć. No, to by było na tyle mojej obserwacji dzisiaj. Spokojnie, nic pani nie zrobię.
No, proszę pana.
Mogę zerknąć do środka?
Nie.
<laughs> Nie, a dlaczego nie?
No nie będzie się pan zbliżał do auta, bo ja za nie odpowiadam.
A dlaczego nie? No to oczywiście. Dlaczego pani uważa, że chciałbym zniszczyć auto? Absurd. Wie pani, że zniszczenie mienia to jest przestępstwo, nie?
Nie znam pana zamiaru.
Ale ja nie mam zamiaru niszczyć. Przecież nagrałbym na siebie dowody w takim razie, nie? Nie jest tak? Pani tam sierżant czy chorąży, bo nie widzę.
Oczywiście.
Przecież nagrałbym na siebie dowody, że niszczę mienie. Przecież to jest nielogiczne, pani jest zachowanie. <laughs> Bronił radiowozów przed człowiekiem z kamerą.
Dobra, pełnijcie służbę. Nie zawracam wam głowy więcej. Spokojnej służby i powrotu do domu państwu życzę.
Dziękujemy bardzo.
Proszę. Dobranoc.